Jedziemy z Aresem na wycieczkę. Wiecie, po co nam wiadro? Sprawdzimy, czy są grzyby. Pojedziemy do lasu. Jak nie będzie grzybów... Chodź tu, Arciu, bo konie biegają, chodź. Jak nie będzie grzybów, to pojedziemy popływać po prostu. Tak? Arciu pojedzie popływać. Zmieścisz się z tym wiaderkiem? Ja właśnie nie wiem, co z nim zrobić. Czy zahaczyć gdzieś o rower, czy mu zostawić w środku. A tam nie da się gdzieś zawiesić u góry? U ciebie? Może być to wiaderko koło ciebie? Pościągało ci się wszystko. Aha, on piłkę tam ma jeszcze. Mhm. Arciu, kokolinka wypuszczona. Przed nami dwadzieścia dwa kilometry. Tak? dwadzieścia dwa? Biegniesz czy jedziesz? Biegniesz? To dalej. Kawałek może biec. Bucik ma założony na lewą łapkę tylko, żeby jej nie ciągnął. Tu mu dam do końca drogi pobiec, a resztę go będę wiozła. Bo jak on teraz nie pobiega, to nie da mi spokoju, będzie piszczał cały czas. W prawo, Arciu, w prawo. Ja tak liczę, że chociaż grzybów na sosik nazbieramy. <laughs> Nie wiem, czy już są grzyby. U nas dosyć późno się pojawiają. Byśmy musieli w Bory Tucholskie jechać, bo tam zawsze są pierwsze. Tak szczerze to ja nawet nie wiem, czy mam opony dobrze napompowane. I nawet nie wiem, czy mam pompkę w razie co przy sobie. A trudno, babcia nas będzie ratować w razie co. Piesek przebiegnięty. Oddawaj buta. Dawaj bucik. Wejdziesz do środka. Arciu, widzicie, on chce jeszcze biegać. Wskakuj do środka. Będzie jeszcze czas na bieganie i na pływanie. Teraz leżysz. Gryzie go znowu coś. Pchła się nie utopiła. Tutaj mi się wiadro zmieściło, zobaczcie, na grzyby. Dobrze, proszę Państwa, jesteśmy w lesie. Tak jak widać. Muszę wypuścić tego pana, bo mi nie daje spokoju. <laughs> Dobra, wychodź. Bo piszcze i piszcze, że chce biegać. No niech biegnie. Bez bucika? Chyba bez bucika, bo w tym buciku jeszcze gorzej biega. Czy ty mógłbyś się uspokoić? Szczerze to nie pamiętam, jak się tam jechało na plażę. Lepiej by było w sumie najpierw na plażę jechać, później na grzyby. A dobra, jedziemy najpierw na grzyby. Może nie będzie wcale. Po drodze chyba z sześć razy mieliśmy potłuczone butelki. I raz się zagapiłam i wjechałam w takie wielkie szkło. Myślałam, że sobie podziurawiłam opony. Poczekaj, Arciu, bo ja nie pamiętam, jak tu się jechało. No dobra, musimy jechać prosto. Ale my sobie wejdziemy tutaj chociaż z brzegu. Chodź, Arciu.
Myślałam, że jakiś leśniczy jechał, a to jakiś zwykły pan. Patrzyłam, czy się nie przyczepi, że mam psa bez smyczy. Ogólnie to padało. Nie jest jakoś bardzo, bardzo sucho. Nie jest też jakoś bardzo mokro. Musimy Ares zbadać teren i potem powiedzieć babci i z babcią jechać na grzyby. Bo tak rowerem to nie jest jechanie na grzyby. Musimy pilnować, żeby nam nie ukradli. Nie ma tak w klapkach chodzić po lesie. Arciu w sumie zawsze ma bose stópki. Nieważne jaki teren. Ares, nie odchodź za daleko, bo ty nawet obroży nie masz. Nie widać grzybków, powiem wam. Dobra, jedziemy kawałek dalej. Chodź, Aresław. Nie tam, w tamtą stronę. No w tamtą, w tamtą. Co chcesz, piciu? Piciu chciałeś? No to już ci daję. A wziąłeś swoją miskę? Pewnie nie wziąłeś. Ares musiał wejść do środka, bo tam jakiś tir jedzie. Arciu, nie wiem, gdzie on jedzie. Dojechaliśmy do takiego lasku. Ja czuję, że tu mogą być prawdziwki. Tylko pytanie, czy prawdziwki się już zaczęły. Jak Arciu? Czekaj, muszę okulary zdjąć, bo nic nie widzę. Rower dobrze stoi, dobrze stoi. Bo tiry jeżdżą. Szukaj, Arciu, prawdziwków. Nie no, w klapkach to się nie da chodzić po takim terenie. Ziemię mam w klapkach. I co? Widzisz jakieś prawdziwki? Chcemy mieć prawdziwki, jak nam rower ukradną i będziemy na pieszo wracać. Tam jakiś wąwóz. Ja nie wiem, dlaczego komary mnie tak kochają. Tobie też coś w oko wleciało? Pokaż. Pokaż, to ci wyciągnę. Do nosa czy do oka? Sam nie wiesz. Dobra, idziemy stąd. Idziemy na plażę, bo nie ma grzybów. Za dwa tygodnie może się pokażą. Jak zacznie padać porządnie. Chodź tu, bo tiry jeżdżą. Chodź. Chodź, bo ci coś przejedzie. Ja po prostu nie wierzę. Tir za tirem tutaj jeździ. Takie wywrotki. Idziemy zobaczyć, jak tam tunel. Ale my tu wchodziliśmy, czy tu? Czekaj, ja tu zejdę, bo tu mniej stromo jest chyba. Ej, to zejście było jakieś fajniejsze. Czekaj, muszę okulary ściągnąć, bo za ciemno mam przed oczami. Ale fajnie. Matko, jak tu pięknie. Ale jak, zobaczcie, jak mało wody. Wtedy było więcej, jak byliśmy, nie, Arciu? Tu nie wchodź, bo tu jest za dużo rzęsy. Nie, bo się uczulisz, idź tam. O, i to jest ten wąwóz, który widzieliśmy. I widzicie, tam nie ma wody, tylko tutaj jest kawałek.
Ale ładnie tu. Dobra, Aresław, chodź z powrotem. Idź pierwszy. Czekaj, ja zejdę niżej, bo to jest pod skosem, a to niżej nie. Nie wiem, Arciu, czy ty dzisiaj się wybiegasz? Bo jeździ tyle tirów, że ja cię chyba nie puszczę. No idę, idę. Daj mi się tu wgramolić. Arciu, byłeś tutaj raz, pamiętasz? Uważaj. Arciu, proszę cię, myśl troszeczkę. Bo tam jest dosyć wysoko. Byłeś tu? Byłeś tu, nie? Nie, tam nie ma wody. Już ci tłumaczyłam, że jak jest dziura, to nie zawsze jest woda. No nie ma wody, ani tam, ani tam. Ani po prawej, ani po lewej. Chodź, bo wpadniesz mi tam. Aresław, będę musiała cię z tego wąwozu wyciągać. Chcesz już jechać? Czy chcesz biec, ale chcesz piciu? Piciu? Piciu czy nie? A chcesz biec? Chcesz biec? Chcesz piciu? Chcesz wejść do przyczepki? No, musisz wybrać którąś odpowiedź. Wskakuj do przyczepki. Dalej, wchodź. I żebym nie słyszała twojego piszczenia, dobrze? Siedzisz tam i nie chcę cię słyszeć. Zobaczcie, włączyłam mapę. I to jest moje miejsce docelowe. Czy to wygląda jak jezioro? Wyprowadziło mnie nie wiadomo gdzie. Jesteś, Arciu? <laughs> Gdzie ja jestem? I takie puste plaże to my lubimy. Zobaczcie. Prawie nikogo. Jeden pan tylko jest na mostku. Mam nadzieję, że nie ratownik, bo on nas wyrzuci. Nie wiem, Arciu, zobaczymy. Będziemy się kłócić, jak będą nas wyrzucać. To chyba jednak nie pan ratownik. Wydaje mi się, że o tym czasie już nie ma ratowników. Zobaczcie, jakie pustki. Czekaj, Aresław. Piłka ci odpływa. Weź piłkę. Ten mostek jest taki wysoki, że nie wiem, czy mi się uda chodzić naokoło, żeby on pływał. Widzicie, jaki on jest wysoki? Nie wiem, Arciu, jak my to zrobimy. Dobra, kazałam mu zostać. Dawaj, płyniemy. No chodź.
Jaka różnica, jakie czyste to jezioro. Tylko pilnuj się. I tak wysoko to ja nie skoczę. O nie, zaginął. Dalej, płyniesz przy mostku. Żeby mi coś nie wpadło, albo żebym ja nie wpadła. Bo jak utopię telefon, to nie będzie filmików. Arciu, skup się. Tu jestem. Dobra, ja muszę odłożyć telefon za chwilę. On musi pływać. Ja muszę uważać na ludzi. Na tego pana, co tam jest. Chodź z powrotem. Z powrotem. Tu, Ares. <laughs> Widzisz, bo nie jesteś skupiony. Chodź. No i taki trening mi się podoba, Arciu. Trzymaj piłkę i chodź. Ale ładnie sobie popływał długo. Już mu się odechciało, już sam zawrócił. Chodź tu bliżej. Poszedł sobie, chyba już nie chce pływać. I się boi, że będę mu kazała. Pan mnie pytał, czy ja pływam, czy nie. Ja powiedziałam, dzisiaj nie. No gdzie ty idziesz tak daleko? Tutaj między drzewkami chciałeś być? Zobacz, jaki brudny już jesteś. Patrzcie, jak się bruda skula. Będzie wracał na pieszo. Ale dzisiaj byłam mądrzejsza, dzisiaj wzięłam ręcznik, żeby go wytrzeć. <laughs> Jak się bawi. Pan mówi, że woda ciepła. W sumie to mogłam wziąć strój i popływać z Aresem razem. Mam nadzieję, że jeszcze będą ciepłe dni we wrześniu, że skorzystamy. Tak jak dzisiaj, żeby nie było ludzi. Arciu, jak ten twój kapok wygląda?
Chodź tu bliżej. Gdzie masz piłkę? Gdzie masz piłkę? On mnie specjalnie nie słucha, bo się boi, że będzie musiał wejść do przyczepki i że pojedziemy. Gdzie taki wesoły jest? Jednak ludzie zaczynają się schodzić i to dosyć sporo. Musiałam Aresa zapiąć, ale ważne, że już się napływał i że tak sobie na chwilę wejdziemy. Patrzcie, jak czysto. Chodź tu. Piłka ci odpływa. Już nie pływasz? No to jak Arciu już nie chce pływać ani się bawić, to idziemy. Czekaj, Ares, bo ja nie mogę po tym piachu tak szybko chodzić. Teraz się obraził, nie wiadomo, o co mu chodzi. O co ci chodzi, Arciu? <laughs> Arciu, nie chciałeś już pływać. O matko. Chcesz biec z powrotem? Mogę cię już wytrzeć? Nie wiem, co on ma za problem. Chyba go wytrę i kapok mu zdejmę. On mnie wykończy. On cały czas piszczy i nie wiadomo, o co mu chodzi. On chyba ma problem, że musi leżeć i siedzieć. A wolałby biegać. Chcesz do domu wracać, Ares? Wykończy mnie ten pies. Wykończy mnie. Nie wiadomo, o co mu chodzi. Cały czas piszczy. Musieliśmy jechać, żeby się wybiegał. A poza tym bardzo dużo ludzi przyszło, tak nagle. Ale ważne, że się napływałeś, nie? Zadowolona jestem z dzisiejszego treningu. No i weźcie teraz takiemu psu ruch ograniczcie. Psychicznie wykończy. Dalej, jedziemy. Masz się wybiegać za wszystkie czasy dzisiaj. Chociaż baterię na nim zaoszczędzę, <laughs> bo mam lżej. Ale mam jeszcze dużo na siedemdziesiąt sześć kilometrów. Zobaczcie, tu jest dobry las na prawdziwki. Tutaj i po drugiej stronie, ale już mi się nie chce wchodzić tam. Jeszcze chyba za szybko na grzyby, co, Arciu? <laughs> Takie, pogadaj sobie, pogadaj, ja chcę biec. Idź, biegnij. Dobra, chowam telefon, na razie niech się wybiega. Zobaczcie, mamy progres. Mój pies sam mi powiedział, że chce wejść do przyczepki. To znaczy zwolnił bardzo mocno i wiedziałam, że chce wejść. Się nie przyznał, że chce. <laughs> Tak bezpośrednio mi nie pokazał. Ale on zazwyczaj na siłę biegnie. A teraz zobaczcie, elegancko sam wszedł.
Zmęczyłeś się trochę? A trochę paznokciami szurał po ziemi, nawet takie ślady porobił po drodze. To dobra, to siedź, Arciu. Zobaczcie, tu stoi gołąb. I ten gołąb był też tutaj, jak jechaliśmy w tamtą stronę. I nie wiem, czy to nie jest gołąb z lotów, bo on ma czarną obrączkę. Tylko ja nie wiem, czy ja go dam radę złapać. O, nie dam rady. Bym mu dał jakąś wodę, ale nie mam w czym mu dać wody. Już w tamtą stronę go próbowałam złapać. No zgubił się po prostu. Chociaż w sumie tam kawałek dalej są kałuże dwie. Tak jakby mu się chciało pić, to on znajdzie kałużę, bo padało. On musi odpocząć i poleci, ale on się zgubił, bidok. A ja go nie złapię, no co mam z nim zrobić? Daj się złapać, to cię zabiorę ze sobą. Mogę cię złapać? Chodź. Chodź do mnie. Nie ma szans, że go złapię. Musi odpocząć i odlecieć. Może on sobie jakieś jedzenie znajdzie na tym polu. Nie wiem, co tu rosło, ale tak sobie chodzi po tym polu i coś tam dziubie. Myślę, że się zregeneruje i odleci. Tylko nie wiadomo, czy się odnajdzie, ale pewnie poleci tam, gdzie są inne gołębie. Dobra, my jedziemy dalej, bo nic nie damy rady zrobić. Czy to są jeżyny? Poziomki? Trochę tego jest tam dalej. Chciałam to posmakować, ale jeszcze się otruję. Zobaczcie, takie cusie. Nie wiem, wydaje mi się, że jadalne, ale tam jest taki krzak, na którym jest dużo. Dobra, nie biorę tego, bo jeszcze otruję siebie i babcię. Twoje ostatnie wyjście, Aresław. Chciałam zobaczyć z tej strony, jak wygląda ten wąwóz. Z tej strony wydaje się o wiele większy. Co sądzimy? Czy ty chcesz jeszcze biec kawałek? Hm? Dobra, Ares, ostatni twój bieg. Jak się zmęczysz, wchodzisz do wózka i już jedziemy do domu. Jesteś pewien, że biegniesz? Zmęczony nie jesteś? Trochę jesteś. Trochę widać. Poczekaj, muszę wyjechać. Wejść na rower. Jedziemy? Jedziemy? Tak? Dobra, wchodzę na rower. Dobra. Podnoś łapy i się nie potykaj. No nie uwierzycie, ten piesek chyba się zmęczył, bo on nawet spał po drodze i w ogóle nie piszczał. No ale trochę się napływał, trochę się nabiegał. Zanim go wsadziłam ten ostatni raz do przyczepki, to naprawdę sporo biegł. On się tak zmęczył. Będziesz biegł ten kawałek? Czy podwieźć pana? Ja pana podwiozę, tylko pan papa zrobi. Panie Aresławie, proszę zrobić papa i nie jeść trawy. Szybko, szybko, papa zrób. No zrób papa.
Okej, i wskakuj, ja cię podwiozę. Chodź. Chodź, już nie będziesz biegł. Wskakuj. <laughs> Nawet za dużo nie dyskutuję. On jest zmęczony, ale on na siłę chce. Nie, Arciu. Siadaj. Siadaj, ja cię zawiozę do samego domu.